Serdecznie Państwa radnych, witam Panów burmistrzów, witam pracowników urzędu, witam zaproszonych gości, witam również media. Szanowni Państwo, proponowany porządek dzienny obrad Państwo otrzymaliście. Czy są zmiany do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie z prac Komisji Stałych Rady Miejskiej w Morągu w okresie międzysesyjnym.
Sprawozdanie z pracy Komisji Gospodarki, Rolnictwa i Ochrony Środowiska Rady Miejskiej w Morągu. Komisja Gospodarki, Rolnictwa i Ochrony Środowiska Rady Miejskiej w Morągu od ostatniej sesji odbyła jedno posiedzenie. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekty uchwał w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu mieszkalnego numer cztery w budynku mieszkalnym numer trzy przy ulicy Dworcowej w Morągu oraz w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż działki numer sto trzydzieści pięć łamane na siedemnaście położonej w obrębie Słonecznik z przeznaczeniem na poprawienie warunków zagospodarowania.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty.
Komisja w okresie międzysesyjnym odbyła jedno posiedzenie w dniu osiemnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, na którym opracowano plan pracy komisji na dwa tysiące jedenasty rok. Komisja pozytywnie zaopiniowała następujące projekty uchwał. W sprawie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na terenie gminy Morąg na rok, na rok dwa tysiące jedenasty, w sprawie Gminnego Programu, Programu Przeciwdziałania Narkomanii na terenie gminy Morąg na rok dwa tysiące jedenasty, w sprawie zmiany rocznego programu współpracy gminy Morąg z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok dwa tysiące jedenasty.
Sprawozdanie z pracy Komisji Zdrowia Rady Miejskiej w Morągu. Komisja Zdrowia w okresie międzysesyjnym odbyła jedno posiedzenie w dniu osiemnastego stycznia dwa tysiące jedenastego. Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na dwa tysiące jedenasty rok.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Komisja Rewizyjna w okresie od ostatniej sesji odbyła jedno posiedzenie w dniu trzynastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, na którym wybrała zastępcę przewodniczącego w osobie pani radnej Mirosławy Małej. Ponadto komisja opracowała i przyjęła plan pracy komisji na dwa tysiące jedenasty rok.
Sprawozdanie z prac Komisji Budżetowej Rady Miejskiej w Morągu. Komisja w okresie od ostatniej sesji odbyła dwa posiedzenia. Komisja Budżetowa po dyskusji i zapoznaniu się z pozytywnymi opiniami pozostałych komisji w sprawie projektu budżetu gminy Morąg na dwa tysiące jedenasty rok postanowiła ostatecznie pozytywnie zaopiniować projekt budżetu przedłożony przez burmistrza Morąga bez wnoszenia propozycji zmian oraz pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Morąg na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Sprawozdanie z pracy Komisji Bezpieczeństwa Publicznego. Komisja w okresie sprawozdawczym odbyła jedno posiedzenie w dniu dziewiętnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, na, na którym opracowano i przyjęto plan pracy Komisji na dwa tysiące jedenasty rok oraz wyznaczono radnego Aleksandra Cedejko na kandydata do wspólnego zespołu opiniującego. Ponadto komisja przeprowadziła dyskusję na temat miejsc parkingowych w rejonie ulic Ogrodowej i Kujawskiej oraz na odcinku ulicy Mickiewicza od Komisariatu Policji do Szpitala w Morągu.
Sprawozdanie z posiedzenia Komisji Spraw Społecznych. Komisja w okresie objętym sprawozdaniem odbyła jedno posiedzenie w dniu dziewiętnastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, na którym opracowano plan pracy Komisji na rok dwa tysiące jedenasty. Ponadto Komisja pozytywnie zaopiniowała następujące pro-, projekty uchwał w sprawie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na terenie gminy Morąg na dwa tysiące jedenasty rok, w sprawie Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na terenie gminy Morąg na dwa tysiące jedenasty rok, w sprawie wyznaczenia przedstawiciela Rady Miejskiej w Morągu do wspólnego zespołu opiniującego. Ponadto komisja wyznaczyła radną Łucję Steć do pracy we, we wspólnym zespole opiniującym.
Dziękuję bardzo. Czy są może jakieś pytania w tym punkcie? Bardzo proszę, pan radny Bartoszewicz.
Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, jestem członkiem Komisji Oświatowej, w związku z tym, że pana burmistrza Tadeusza Sobierajskiego nie było na tej komisji, a miałem bardzo ważne pytanie, na które on mógłby tylko udzielić odpowiedzi. W związku z powyższym pozwolę sobie to pytanie w tej chwili panu burmistrzowi zadać. Panie burmistrzu, czy zamierza pan złożyć projekt uchwały odnośnie likwidacji szkół wiejskich? Jeśli tak, to jakie w tej kadencji? Dziękuję.
No, tak jak wiemy, pan burmistrz nie, nie ma obowiązku przebywać na komisji i mógł pan ewentualnie nawet i zadać te pytanie na komisji, byli odpowiedni, yy, ten był zastępca oczywiście i naczelnik i może by odpowiedzieli, a jak nie, to na pewno by pan burmistrz udzielił panu informacji. Wobec tego przystępujemy do odczytania i potem poddam pod głosowanie plan pracy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Morągu. Styczeń. Punkt, pod, punkt pierwszy. Opracowanie planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące jedenasty rok. Punkt drugi. Wybór zastępcy przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Punkt trzeci. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt czwarty. Sprawy różne. Luty. Punkt pierwszy. Kontrola realizacji zadań. Budowa ulicy Wewnętrznej od ulicy Parkowej w stronę ulicy Mickiewicza. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Marzec. Punkt pierwszy. Kontrola inwestycji. Modernizacja świetlicy wiejskiej w Królewie. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Kwiecień. Punkt pierwszy. Analiza i ocena wykonania budżetu gminy Morąg za dwa tysiące dziesiąty rok. Punkt drugi. Przygotowanie wniosku w sprawie absolutorium dla burmistrza Morąga za dwa tysiące dziesiąty rok. Punkt trzeci. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt czwarty. Sprawy różne. Maj. Punkt pierwszy. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt drugi. Sprawy różne. Czerwiec.
Punkt pierwszy. Kontrola zadania. Urządzenie terenów ogólnodostępnych na Półwyspie Kretowiny. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Sierpień. Punkt pierwszy. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu i punkt drugi. Sprawy różne. Wrzesień. Punkt pierwszy. Kontrola finansowa jednostek pomocniczych gminy Morąg. Zarząd Osiedla Kolonia Warszawska za dwa tysiące dziesiąty rok. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Październik. Punkt pierwszy. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt drugi. Sprawy różne. Listopad. Punkt pierwszy. Kontrola finansowa Szkoły Podstawowej w Łącznie za dwa tysiące dziesiąty rok. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Grudzień. Kontrola finansowa jednostek pomocniczych gminy Morąg. Sołectwo Bogaczewo za dwa tysiące dziesiąty rok. Punkt drugi. Realizacja zadań zleconych przez Radę Miejską w Morągu. Punkt trzeci. Sprawy różne. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem planu pracy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Morągu na dwa tysiące jedenasty rok? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwudziestoma głosami za przy braku sprzeciwu i wstrzymujących się plan pracy został przyjęty.